Halo?
O, już jest pan dostępny?
Jestem, jestem, pewnie. Już możemy.
Super, super. E, dobrze, to kontynuujemy. Na czym my tam skończyliśmy? E, o warunkach już panu powiedziałam. No i właśnie oczywiście główną rzecz, zapomniałam powiedzieć, że jeżeli pan myśli, że powiedział, że pan jest po raz pierwszy w ogóle na rynku finansowym, no i jeszcze pan nie ma założonego konta inwestycyjnego, panu będzie udzielony bonus o wysokości pięćdziesiąt euro lub pięćdziesiąt dolarów.
Tak, tak.
Akurat w tym miesiącu mamy takie dofinansowanie dla każdego nowego klienta, żeby każdy wystartował od troszeczkę większej kwoty. No i tyle. W sumie, w sumie wszystko panu powiedziałam. Jeżeli mówimy o zyskach, no to pan będzie miał taki minimalny, mogę panu powiedzieć, ile pan będzie zarabiał na minimum. W górnej półki panu nie powiem, to jest rynek finansowy, no i rozumie pan, że prognozować jakieś wydarzenie bardzo ciężko. No i właśnie powiem tak, minimalny zysk przy minimalnej inwestycji wynosi dwadzieścia pięć euro lub dwadzieścia pięć dolarów. To jest ten minimum, który pan na sto procent zarobi w ciągu jednego dnia.
Mhm. Takie, takie, mi, takie minimum przy, takie przy minimum dwadzieścia pięć euro, tak przy, przy minimalnej wpłacie, tak?
Konkretnej cyferki. Słucham? Tak, tak, to jest takie minimum.
No okej.
Jakiejś górnej, wie pan, takiej cyferki konkretnej nie powiem. No rozumie pan, że wahania na co dzień na rynku finansowym bardzo, bardzo zmienią się.
No rozumiem, rozumiem, no.
Czyli, czyli może pan w ciągu jednego zarobić, jednego dnia zarobić, no nie wiem, osiemdziesiąt euro, a następnego tam na przykład te dwadzieścia pięć tylko. Dlatego no nie mogę to, nie mogę to prognozować. Może pan sobie śmiało liczyć na gwarantowany minimum, który pan na sto procent zarobi. Zarobi pan więcej? Super. Nie? No to nie. <laughs> Czyli to mniej więcej wygląda w taki sposób. Może pan w ogóle zorientuje, na co pan chciałby zarobić?
A na co?
W ogóle jakie oczekiwania finansowe?
Oczekiwania finansowe?
Mhm.
No, no ciężko powiedzieć w sumie, ale
No powiem panu tak, że do mnie każdy nowy klient no, przychodzi i mówi, no albo spłacenie kredytu, albo no nie wiem, kupić jakiś nowy samochodzik, albo na przykład na odwrót tylko dorobić, albo zrezygnować z pracy takiej swojej, bo nie podoba się.
nie, no <laughs>
Każdy ma jakieś takie finansowe cele, oczekiwanie. A panu odpowiada pana praca?
no, no to, <laughs> to znaczy z pracy nie zrezygnuję, no bo lubię to, co robię. Ogólnie pracę mam zajebistą. Także no.
O, fajnie, fajnie. A długo pan już pracuje w swojej pracy, w swojej branży?
No, w swojej branży no już no, za dwa latka, już tak trzeci rok będzie powoli leciał. Także no, no nie jest źle.
A gdzie pan wcześniej pracował?
A wcześniej, wcześniej, wcześniej to była praca za granicą. To nawet nie będę wspominał, bo
Czyli takie bardzo złe doświadczenie, tak?
sko- skomplikowana rzecz, tak.
No właśnie. A w jakim wieku w ogóle pan jest?
Znaczy może nie trzydzieści trzy lata.
O, czyli pan jest na rok młodszy ode mnie.
A tego to ja nie wiem, bo nie wiem ile pani ma lat, ale skoro tak pani mówi, to chyba...
trzydzieści cztery mam. Czyli jest pan młodym dość. No to super. Powiem panu tak. Jako zarobek na przykład dodatkowy przy minimalnych inwestycjach oczywiście przyda się.
Tak.
Przy minimalnych inwestycjach pan nie zarobi jakichś, jakichś milionów, nie będzie cuda. Czyli jeżeli tak podchodzić bardziej rozsądnie, no to jakieś tam na przykład tam trzydzieści pięćdziesiąt euro na co dzień pan będzie miał.
Mhm.
Nie jest to dużo, nie jest to mało.
Tak średnio, tak.
Każdy ma swoje, swój jakiś, tak, tak, taki jakiś swój poziom, wie pan, dla kogoś na przykład tam sto, sto złotych to jest super, super zarobek, a dla kogoś to jest w ogóle nic. Czyli jako zarobek dodatkowy przyda się. Ja bym panu polecała startować od minimalnych inwestycji. Dlatego, dlatego, że pan po raz pierwszy ma pan do czynienia z tematem, po prostu panu niepotrzebno inwestować jakieś grubsze kwoty. Niech pan sobie pohandluje na minimalnych inwestycjach, no może miesiąc, na przykład ten próbny, albo chociażby tydzień, żeby pan zobaczył swoje pierwsze zyski przy handlu automatycznym na przykład.
Mhm.
Ewentualnie umówił się pan na, na kontakt ze swoim doradcą, przeprowadził pan jeszcze jedną sesję chociażby mm, z doradcą, czyli taki handel bardziej manualny. Pan sobie zobaczy, czy odpowiada w ogóle taki zarobek, czy nie, czy to jest dla pana, czy na odwrót, na przykład panu to nie pasuje, ponieważ każdy jest innym człowiekiem, rozumie pan?
Mhm.
Komuś odpowiada, komuś nie.
No tak, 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 rozumiem, rozumiem. Znaczy, no wie pani, wie pani, ten e, może manualny to tak, może nie za bardzo, no bo teraz to, szczerze mówiąc, to grafik to mamy napięty jak plandeka na Jelczu, ale ten automatyczny to spoko, to, to ja bym, ja bym był zainteresowany.
I tyle. Jak najbardziej może pan sobie handlować tylko przy automacie, bo powiem panu tak, że ten automat jest super opcją dla osób, które są po prostu no, zajęte, które pracują, do tego mają jeszcze jakieś, wie pan, sprawy do załatwienia, no i tego zbyt, zbyt dużo wolnego czasu nie mają. I jeżeli i mają, no wie pan, no nie każdemu chce się tam siedzieć przy tych wykresach, no i, i otwierać te pozycje, wie pan, no bo musisz jednak tam otworzyć, tam potem zamknąć.
No tak, tak, tak.
Czyli jeżeli i masz tu jakąś tam godzinkę, dwie godzinki dziennie wolnego, no to chcesz sobie troszeczkę odpocząć po całym dniu pracy. Czyli rozumiem pana jak, jak nikt, że no jednak chce pan odpocząć. Do tego może pan, jeśli ma rodzinkę, też trzeba udzielić jakiś, jakiś czas dla rodziny.
To jest normalna rzecz absolutnie.
No tak, tak, no to no normalne, no trzeba odpocząć, nie? Nie można tak jakby...
Tak. Tak, jakby panu nie podobała się pana praca, może ona jest super świetna, ale wie pan, no jednak no odpoczynek należy każdemu.
E, no pewnie, no odpoczynek pewnie, jak, jak najbardziej.
Każdemu. No, no.
Czasami trzeba zwolnić, odpocząć, nie? Wiadomo.
No właśnie. Tym bardziej powiem panu tak, że robot handluje dwadzieścia cztery na siedem, czyli całodobowo. Tam nie ma ani weekendu, ani przerw.
Całodobowo. O.
Cały czas on sobie tam monitoruje ten rynek, otwiera transakcje, zamyka.
Mhm.
Przez to, że on otwiera i zamyka pozycje na małe cząsteczki, czyli pięć dziesięć dolarów lub euro, nadal pozostałe inwestycje na przykład jest w dostępie u pana, żeby po prostu w każdej chwili mógł pan ją wypłacić.
O.
Ponieważ jest takie życie, widzi pan, że no dzisiaj na przykład pan nie potrzebuje środków, jutro pan potrzebuje.
Mhm.
Żeby ona nie była zainwestowana na przykład cała kwota, a na przykład tylko cząsteczki, bo jeżeli kwota cała nie jest zainwestowana, ona nie jest zamrożona.
Tak.
W każdej chwili może pan ją wycofać i puścić na swoje wydatki.
Mhm.
A tam już pan zdecyduje.
No, czyli
Wiadomo, że im większa kwota na koncie inwestycyjnym, tym większe zyski, ponieważ jest większe pole do dyspozycji na przykład tego robota.
no większe pole do manewru, tak, tak. No to się zgadza.
Tak, tak, ale dopóki pan próbuje, dopóki pan próbuje, niech pan sobie zainwestuje minimalną inwestycję i tak i siak panu będzie udzielone te dofinansowanie, czyli taki bonusik. Oczywiście, że na przykład tego bonusa pan nie będzie mógł wypłacić, czyli na przykład te pięćdziesiąt euro, ale on pójdzie do obrotu i ten robot będzie na nim handlował. Czyli jeżeli na przykład swoje inwestycje, swoje zyski pan może wypłacać na bieżąco, one nie są zamrożone, to na przykład bonusik będzie zamrożony, ale on będzie po prostu szedł do handlu, do, do dyspozycji tego robota.
Mhm.
Pan sobie normalnie zarabia na tym bonusie, zarabia pan na swoje inwestycje. Przez miesiąc my nic nie pobieramy, absolutnie. Pan będzie miał wsparcie. Jak najbardziej jestem do dyspozycji pana od dziewiątej do osiemnastej na co dzień, jestem account managerem, czyli zapraszam do kontaktu ze mną. Jeszcze doradca też do pana odzwoni, na przykład po aktywacji konta, on też do pana odzwoni, przedstawi się, poda namiarek do siebie, żeby w razie czego pan też mógł z nim skontaktować się. No właśnie też jest trzecia osoba, która też będzie podpięta do pana, to jest pan księgowy. Ponieważ my rozliczamy się z podatków absolutnie, ponieważ jestem legalnie, jesteśmy legalnie na rynku finansowym, czyli do każdego nowego klienta jest podpięty pan księgowy. Jeżeli pan pod koniec roku zdecyduje się na rozliczenie z podatku, czyli na spłacenie podatku, zapraszam do kontaktu ze swoim księgowym.
Spoko, no to... Mhm.
Jeżeli pan na przykład tego nie życzy, też pan nie musi, ponieważ konto inwestycyjne zakłada się na platformie międzynarodowej, czyli na tej giełdzie. I właśnie to jest jak w przypadku bankowości zagranicznej, czyli ani komornik, ani skarbówka nie mają podglądu do konta inwestycyjnego pana.
Aha.
To jest osobiste konto pana, do, do którego nikt nie ma dostępu.
No to ciekawe. Mhm.
Jedyne co, przy wypłaceniu na przykład swoich zysków, ja bym panu polecała wypłacać, mówimy teraz o bankowości polskiej, na bankowość polską takie cząsteczki niewielkie, nie, nie powyżej na przykład tam tysiąca euro lub tysiąca dolarów, jedną transakcją.
Tak, tak. Mhm.
Żeby na przykład przy sprawdzeniu przez skarbówkę nie było żadnych pytań i problemów u pana.
Mhm.
Rozumie pan, ponieważ skarbówka od tego roku już ma podgląd do naszej bankowości. No właśnie takie, takie, takie transakcje, na przykład przy wypłaceniu z konta jednym przelewem nie powyżej tysiąca euro lub tysiąca dolarów. Jeżeli pan będzie chciał na przykład w przyszłości wyprowadzać takie grubsze kwoty, czyli tam dziesięć, piętnaście, dwadzieścia tysięcy tam euro, przypuśćmy, ja bym panu polecała jednak założyć konto w zagranicznej bankowości, jeżeli pan jeszcze jego nie ma, ponieważ w taki sposób, powiem panu tak, że dużo moich takich stałych klientów, które już wyprowadzają takie porządniejsze troszeczkę kwoty, zakładają konto w Revolucie.
Mhm. No nie, nie posiadam zagranicznych. Po, po...
Zna pan taką bankowość jako Revolut?
A Revolut? Znam, znam Revolut.
O, no właśnie.
Coś, coś, coś tam słyszałem kiedyś, ale...
Czyli to jest bardzo, bardzo znany bank, bardzo bezpieczny. Konto w Revolucie zakłada się przez stronę internetową, czyli pan sobie wejdzie na stronę, ewentualnie ja pana pokieruję.
Tak, ja wiem, ja wiem. Często, często ich reklamy widuję na, nawalone praktycznie wszędzie, także...
O, no
Nie wiem, jakieś ostatnio mam...
tak, tak, czyli widzi pan, jak najbardziej,
Ostatnio mam jakieś szczęście właśnie do Revoluta, bo gdzie bym nie zajrzał, to, to, to są reklamy Revoluta, nie? Jeszcze jak tak dalej będzie, to...
bo ten Revolut bardzo się rozwija.
Tak, tak. No wiem, że się bardzo rozwija, no ale wie pani, jak tak dalej będzie, to ja lodówkę otworzę i będę widział reklamę Revoluta, nie? Bo to... to... <laughs>
<laughs> No ale widzi pan, ma pan dwie opcje. Albo pan spłaca podatek i kontaktuje się pan ze swoim księgowym, albo pan nie spłaca tego podatku i wypłaca pan albo takie małe cząsteczki, albo zakłada pan w Revolucie sobie konto.
Nie, no jak...
I tyle. Czyli wszystko jest dostępne dla pana, ma pan dużo opcji do wyboru. Pan sobie samodzielnie decyduje się, w jaki sposób zarabiać, w jaki sposób wypłacać.
Mm.
Oczywiście, że wypłacanie pan też dokonuje samodzielnie, czyli pan nie, w to nie, nikt nie wtrąca się. Żadnych limitów przy wypłacaniu nie ma. Czyli dziennie może pan wypłacać, przypuśćmy, tam jak pięć euro, takie pięć tysięcy euro czy pięćdziesiąt tysięcy euro. To już pana sprawa.
Nie, nie ma, nie ma limitów na wypłaty, tak?
Tak, tak, nie ma.
Na przykład nie ma, nieważne, czy to by, by było tam dziesięć euro, czy tam, abstrahując teraz od, od rzeczywistości, tam pięć tysięcy czy więcej, nie?
No i właśnie, jeżeli... Absolutnie, absolutnie, bo pan samodzielnie tak, tak, absolutnie, pan samodzielnie wpisuje kwotę, którą pan chce przelać. Czyli chce pan wypłacić dzisiaj pięćdziesiąt euro, pan wypłaca pięćdziesiąt euro.
O, fajnie, fajnie.
Jutro pan chce wypłacić tam pięćdziesiąt tysięcy euro, no to może pan sobie ich wypłacać. To już jest pana sprawa, nikt to wszystko nie wtrąca się.
Mhm.
No i właśnie na przykład, jeżeli tam nawet po miesiącu czasu pan pozostawi na swoim koncie inwestycyjnym tam zero, czyli przypuśćmy, wypłaci pan swoją inwestycję, wypłaci pan swoje zyski, konto będzie zerowe, no my też nic nie pobieramy po prostu z pana, że pan nic nie płaci, ponieważ pan nic nie zarabia, my też nic nie zarabiamy. Czyli jeżeli konto jest puste, zerowe, my absolutnie żadnych prowizji nie pobieramy za utrzymanie konta.
Mhm. Nie, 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 nie pobieracie prowizji w ogóle, żadnej.
Tak, tak, tak.
Mhm.
Czyli my zarabiamy tylko wtedy, kiedy pan zarabia.
Okej. Aha.
I tyle.
W razie rezygnacji też panu od razu powiem, bo każdy jest innym człowiekiem, już panu powiedziałem, komuś odpowiada, komuś nie. Czyli jeżeli panu coś nie odpowiada, pan sobie zastanowił się na przykład tam po okresie próbnym, czy podczas okresu próbnego, że nie, to nie dla pana. Pan sobie normalnie wypłaca swoje inwestycje, wypłaca pan swoje zyski, konto jest puste, zerowe, pan pisze do mnie, że nie odpowiada, rezygnuje pan, dwa kliknięcia, zamykamy konto i tyle.
No.
Czyli nikt pana na siłę trzymać nie będzie, bo to jest bez sensu. Rozumie pan, że jeżeli pan pozostaje, pozostawi na tak, <laughs> czyli mniej więcej rozumie pan, o co chodzi.
No, no tak, rozumiem, rozumiem, no.
I tyle.
No, no.
Czyli e, tam nie ma nic skomplikowanego, pan jest młodą osobą, pan sobie poradzi, tym bardziej, że przy handlu automatycznym tam i nie trzeba w to wszystko wtrącać się. Jeżeli pan będzie zainteresowany w przyszłości, pan będzie miał fachowe wsparcie, pan doradca pana nauczy, wyszkoli, będzie pan samodzielnie handlował.
No, to, to. No, spoko. No, brzmi w sumie nieźle. Jak, jak, jak na początek.
<laughs> A ma pan rodzinkę na przykład?
Nie, a no, a no mam, no jak każdy ma, no.
A żonę na przykład, dzieci?
Nie, żony, żony nie. Żony nie mam, dzieci też nie mam. A żenić to się nie, w ogóle nie chce. Nie, zresztą to <laughs> drażliwy temat jest, jeśli chodzi o, o takie sprawy różne.
<laughs>
<clears throat> Że tak powiem, nie, <laughs> nie chcę się jakby wypowiadać na ten temat, dlaczego i tak dalej, bo <laughs> zaraz...
A to wie pan, to jest sprawa każdego. Ktoś, ktoś na przykład...
Sprawa, sprawa osobista, tak, tak.
Tak, tak, absolutnie. To jest, każdy ma swoje zdanie na ten temat, no i układa swoje życie też jak sobie życie. Czyli absolutnie, to jest normalna rzecz.
No oczywiście, pewnie.
Dobrze, no to niech pan mnie zorientuje. Jest pan zainteresowany kontem inwestycyjnym, z jego założeniem, aktywacją na przykład, już przejściem na przykład tam okresu próbnego.
No tak, no, no. Ja pani, gdybym nie był zainteresowany, to już bym się dawno, dawno już bym podziękował i się rozłączył, nie? Albo w ogóle nie, nie podawał numeru telefonu na, na, na tej stronie tam waszej. Yy, tylko niech mi pani powie, yy, to, to możemy, możemy to konto jakby od razu założyć? Czy tam trzeba mieć... Po...
Jutro, jutro, bo nie, bo nie, bo nie usłyszałam.
Czy, mo... czy można, czy można to konto inwestycyjne, czy można by teraz od razu założyć, bo nie, nie wiem, czy, czy wymagany jest dostęp do, do komputera, żeby to konto założyć, czy jak?
Czyli pan może, pan tutaj może korzystać normalnie jak z komórki, czyli z telefonu, tak i z laptopa albo komputera, to już do pana wyboru.
Aha.
Czyli jeżeli panu wygodnie normalnie korzystać z telefonu, to jak najbardziej pan korzysta z telefonu. Jeżeli pan woli na przykład z komputera, to jak najbardziej z komputera. Pan może zachodzić na swoje konto i przez komórkę, i przez komputer. Jeżeli panu wygodnie, czyli mi to absolutnie nie przeszkadza.
Mhm.
W ogóle nasze następne działania wyglądają w następny sposób. Pan mi mówi, w jakiej walucie chciałby pan założyć konto inwestycyjne, czyli jaką walutę pan wybiera. Zakładam konto inwestycyjne dla pana, wysyłam na przykład na pocztę mailową, którą pan podawał przy rejestracji, link do konta inwestycyjnego, generuję hasło jednorazowe, razem z panem wchodzimy.
Mhm.
Pan sprawdza swoje dane, czyli imię i nazwisko, czy wszystko się zgadza.
Tak, tak.
Jeżeli wszystko się zgadza, ja panu pokazuję, gdzie tam na przykład wypłaca, żeby pan też wiedział, w jaki sposób tam wypłaca się. Zapozna się pan ze swoim kontem inwestycyjnym, wszystko jest ok. My zasilamy to konto inwestycyjne ze swojej strony, czyli pan księgowy naliczy tego bonusa pięćdziesiąt euro lub pięćdziesiąt dolarów. Pan też od razu to sprawdzi. Pan zasila swoje konto na przykład na minimalną inwestycję, czyli na przykład na ten, bo minimalna inwestycja, zna pan, ile minimalna inwestycja wynosi, czy nie? Jaka to kwota jest?
No tam pani mówiła coś o pięciu tam euro czy dolarach, czy jakoś tak.
Minimalna inwestycja to jest mała cząsteczka od inwestycji, czyli którą handluje, handluje ten robocik.
No, no, no tak, no.
Minimalna inwestycja na dzień dzisiejszy na rynek finansowy wynosi dwieście euro lub dwieście dolarów, czyli na złotówki to jest tysiąc złotych. Od tej kwoty już będzie, tak, tak, już będzie działał, działał ten robocik.
A, dobra, dobra, dobra. Czyli na, po, na aha, czyli na, na początek dwieście, dwieście euro minimum, tak? Czy tam dolarów.
Tak, to jest tam, to jest minimalna inwestycja, która jest ustalona przez, przez giełdę, czyli przez rynek finansowy.
To jest minimalna, aha.
No i właśnie przy tej minimalnej inwestycji pan będzie miał ten gwarantowany zysk o dwadzieścia pięć euro na co dzień.
Mhm. Aha, to jest, to jest, to jest minimalna kwota, jak, jakby takiego górnego limitu to nie ma, nie? Czy jest?
Górnych, górnych limitów nie ma, ale panie, ja bym panu polecała jednak minimalną inwestycję.
Aha. No nie, no to jest...
Wiadomo, że przy minimalnych inwestycjach pan nie zarobi dużo, no ale pan tylko próbuje siebie.
No ja wiem, no ja wiem, proszę pani, ja wiem, jak to, jak to tam mniej więcej działa. To nie zamierzam tak od razu na głęboką wodę, na ostro w miliony monet wchodzić. No, to, to nawet nie mam milionów, to nie...
No tak, no tak, niech sobie pan pohandluje chociażby tydzień na minimalnej inwestycji, a pan jak pan będzie chciał, pan sobie dopłaci w każdej chwili, jakie wypłaci.
To, to wie pani.
Nikt to wszystko nie wtrąca się.
Mhm. Mhm.
Bo jeżeli pan oczywiście teraz chce wpłacić więcej, no to może pan wpłacać. <laughs> To też ja tylko, wie pan, nie narzucam nic, tylko tak bardziej polecam, bo no nie, mi nie zależy na kwocie, którą pan wpłaci, tak bardziej, wie pan, żeby pan sobie bezpiecznie się, się czuł, tym, tym bardziej, że no to nie jest jakoś zbyt potrzebne, mi się wydaje, moim zdaniem, ale to już pana sprawa. No i właśnie e, pan sobie normalnie inwestuje na przykład tą minimalną inwestycję, podpisujemy to oświadczenie o zabezpieczeniu wkładu własnego na ten miesiąc próbny.
Mhm.
No i właśnie normalnie pan, sobie pan już podłączamy tego robota, pan sobie handluje, sprawdza pan swoje zyski, już dzisiaj będą pierwsze transakcje otworzone, zamknięte. Jutro też już, już pan będzie miał większe saldo od dzisiaj. Czyli każda transakcja już będzie pisana i zyski będą od razu pokazane na, na, sal, na saldzie. I tyle. Czyli to mniej więcej wygląda w taki sposób. Dobrze, no to niech pan zorientuje.
Yy, tak.
Zakładamy konto dzisiaj, tak?
Yy, dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj. Hmm. No wie pani co, najchętniej to bym dzisiaj założył. Ale taka sytuacja jest, że właśnie jestem nie... Po, poza domem jestem. Nie mam dostępu do komputera, a wolałbym to jednak na komputerze zrobić, bo te telefony te takie małe, to, to, to mnie denerwuje mnie to zaraz. Także myślę jutro,
A jutro mniej więcej o której? Tak orientacyjnie.
e, tak jak orientacyjnie mniej więcej, proszę pani, tak po pracy, czyli okolice, nie wiem, tam siedemnastej około. Tam szesnasta trzydzieści może.
Już e, sprawdzę teraz. Jutro. Mogę pana wpisać na przykład na szesnastą trzydzieści. A dzisiaj pan o której w domku będzie? Jestem jeszcze półtorej godziny w pracy.
Półtorej godziny. Mhm. No, powiem pani, dzisiaj to będę... Jest szesnasta trzydzieści sześć. Mhm. No późno będę, późno. Nie wiem, czy do osiemnastej się wyrobię.
To co my robimy? Przekładamy na jutro czy na dzisiaj?
Nie, no myślę...
No na osiemnastą panu Klaudiusza, no czyli no ewentualnie tam może jakieś tam piętnaście minut mi zajdzie, zajdzie z tym panem Klaudiuszem na osiemnastą, czyli no może no najpóźniej tak osiemnasta piętnaście, dwadzieścia. Mogliśmy pomówić.
No nie, no myślę, że...
Ewentualnie.
Myślę, że tu nie będziemy na... Że tak powiem, no na, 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 na wariata nie będę wszystkiego robił, bo jeszcze mam tam parę rzeczy do zrobienia i nie wiem, nie, nie jestem do końca pewien, o której godzinie dzisiaj wrócę do domu, ale y, jutro już będę miał taki luźniejszy dzień, także, także spoko na tą szesnastą trzydzieści jak najbardziej.
A pan od, a pan od której, od, od której pan zaczyna pracę swoją? Bo jutro jestem troszeczkę wcześniej w pracy. Od ósmej zaczynam swój dzień. Od której pan zaczyna?
No ja, ja zaczynam pracę o siódmej trzydzieści.
O Jezu, tak wcześniej.
No tak, tak jakoś tak wyszło. Znaczy, nie, <laughs> wie pani, nie, nie ja ustalam godziny otwarcia y, tego miejsca, w którym pracuję. Także no.
No to zróbmy to w taki sposób, że jutro o tej szesnastej trzydzieści z panem skontaktujemy się, wejdziemy na konto, bo już ta cała aktywacja i zapoznanie się z kontem, no będzie wynosiło jakieś tam dziesięć piętnaście minut, czyli nie zajmie bardzo długo czasu pana.
Mhm, mhm.
I normalnie z panem wejdziemy na konto. Ja będę potrzebowała, żeby pan miał jakiś taki dobry zasięg internetowy, jakieś tam dziesięć minutek na, na rozmowę, no i właśnie dostęp do, do swojej poczty mailowej, z której pan korzysta.
Aha. Mhm.
I tyle w sumie.
Dobra. No dobra, spoko, da się załatwić. Znaczy,
No i oczywiście chęć ze mną rozmawiać. <laughs> To jest najważniejsze.
ja chętnie porozmawiam, no oczywiście, nie ma problemu. Znaczy, no tak bardziej, <laughs> tak bardziej to dzisiaj to pani rozmawia, no, ja tam tylko słucham, ale dobra. Ale jutro możemy pogadać bardziej.
Ale może wie pan, do jutra, do jutra, tak, do jutra może pan będzie miał jakieś pytanka, jak najbardziej. Może pan sobie przygotować się i porozmawiamy.
No, wiesz, no sobie to przemyślę jeszcze i tak dalej, może jakie pytania się znajdą. A, a w sumie, no na pewno się znajdą pytania, na pewno.
No to super.
To sobie jeszcze to prze, przemyślę i jutro będziemy, będziemy działać.
Tak. Jutro o szesnastej trzydzieści z panem skontaktujemy się, jeszcze porozmawiamy.
Tak, tak, tak. No okej, proszę tak.
No to super, to może pan zorientuje, może pan potrzebuje jakichś informacji, na przykład na maila, to mogę panu udostępnić. Jeżeli pan nie potrzebuje, no to chyba z mojej strony to jest tyle.
Uff, informacji? No, a jakichś dodatkowych informacji? Myślę, że nie, chyba nie.
Jakieś dodatkowe i tak. Chyba nie.
Chyba, chyba nie.
Dobrze.
No chyba, że macie jakieś tam...
No taki, wie pan, mi się wydaje, że no chyba wszystko już panu wytłumaczyłem, chyba bardziej tak pisane, te same, te same opcje, co to jest robota, co to handel automatyczny, ale w sumie mi się wydaje, że i pan i tak, tak rozumie mniej więcej, w jaki sposób to działa, jak ten handel odbywa się.
Mhm. No tak, no mniej więcej tak zaczaiłem w tej rozmowie, także no. Znaczy drugi raz to samo pisać, no to myślę, że no.
Powiem panu tak, że i tak i siak pan będzie miał cały miesiąc próbnego. Pan sobie próbuje, sprawdza pan, bo wie pan, no tak podejmować jakieś decyzje tak mm, na gorąco też bez sensu, bo pan nawet nie próbował. Czyli kiedy próbujesz już na własnym doświadczeniu, to jest zupełnie inaczej, aniż wie pan, no tak tylko na słowach.
No tak, no, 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 no w sumie racja.
Czyli to jest, to jest tylko, wie pan, słowo tak, żeby po prostu trzeba sobie próbować na własnym doświadczeniu i sprawdzać. Wtedy możesz już podjąć taką prawidłową decyzję.
No wtedy tak, jak się człowiek zorientuje co jak do czego i z czym, to, no, to spoko, to wtedy można, yy, można tam sobie, no, yy, można tam sobie różne rzeczy tam po prostu tego yy, kombinować, nie?
No.
A tak, jak się nie ma doświadczenia tak na gorąco teraz, to, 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 to nie, to nie. To na chłodno trzeba.
Tak, no bo to jest... Tak, tak. Kiedy próbujesz, sprawdzasz, próbujesz na przykład, niech, niech pan tam spróbuje, ja bym pan tak szczerze mówiąc polecała jednak próbować dwa rodzaje handlu, ponieważ no, ja kiedyś zaczynałam tak jak i pan. Przez handel automatyczny, potem umówiłam się na jedną sesję z doradcą i mnie to tak zaciekawiło, że ja całkowicie w ogóle zmieniłam branżę.
Mhm.
Czyli, no i do tej pory nie żaluję, czyli nie wiadomo, nie wiadomo.
No.
Każdy może sobie przez całe życie pracować w jakiejś jednej branży, potem próbować, spróbować jakiejś innej i zupełnie, zupełnie zmienić swoje, swoją branżę.
No, zmieniła. Mhm. A no pewnie, no. Oczywiście, no, no wie pani, ja jestem tego zdania, że no, no, spróbować trzeba wszystkiego. No oczywiście z wyjątkiem pizzy z ananasem, bo jest ohydna, ale w sumie ma pani rację.
No, no to super. Mi się wydaje, że z panem dogadamy się, będziemy z panem współpracować długo i bardzo nam będzie miło z panem kontaktować się.
No pewnie, pewnie, pewnie. Ze, ze mną się łatwo dogadać, spoko.
No, no to super. No to więcej pana nie zatrzymuję. Bardzo dziękuję za rozmowę, za poświęcony czas. Życzę panu miłego wieczorku, dużo odpoczynku już dzisiaj.
No, dzisiaj by się przydało. Kur... Człowiek od szóstej rano na nogach.
No. No ja nie wiem, jak pan żyje jeszcze <laughs> do tej godziny. Bo pan już przyzwyczajony jest do takiej, do takiego grafiku.
No, już, już przyzwyczajony, bo taki grafik to kur, kurczę wcześniej, że... Szkoda, że wcześniej nie wpadłem na tą waszą, yy, tamte inwestycje, wasze te strony i tak dalej, bo wcześniej jeszcze tak z miesiąc czasu, jakbym to znalazł, to, to by było spoko, no bo tak gdzieś od miesiąca mam właśnie taki grafik napięty. Zresztą no, związany z branżą też, w której, w której pracuję. Nie?
No, mi się wydaje, że też u pana jest teraz gorący taki okres, że no każdy stara się jakoś tam bu- bu- nabudować jakieś remonty, żeby dopóki ciepło, wie pan.
No tak, no w sumie,
Bo mi się wydaje, że zima jest troszeczkę już ciszej z tą, z tą pracą w tej branży. Mi się wydaje.
no w zimie, w zimie powiem pani, jest ciszej, dużo ciszej, bo, bo wiadomo, i w zimie to, no, i dzień krótszy i tak dalej, i tak dalej, nie można nic tam ze względu na te temperaturę na przykład tam robić na, na zewnątrz, jakieś tam elewacje czy coś, nie? A lato to w lecie to śmiga wszystko, jak, jak w zegarku.
No właśnie, już tak, już ze mną już tam dużo, dużo nie, nie popracujesz.
Mhm. No w zimie tak średnio, ale w lecie...
Czyli,
W lecie to taki za, za...
czyli, czyli zimą pan troszeczkę odpoczywa, tak?
Zimą się troszeczkę odpoczywa, wie pani, a w lecie to jest taki zapiernicz, że y, czasami to nie ma czasu nawet paczki załadować, wie pani. Tak, tak, tak kolokwialnie mówiąc, nie?
No rozumiem.
No dobra, to...
No ale widzi pan, to pan korzysta dopóki może, bo nie wiadomo, co będzie w zimą.
No. No jak to sobie będzie? Śnieg będzie, nie?
Tego... <laughs> O Jezu. No zgadzam się.
No, no to już wiadomo, na pewno. Dobra, to... To... To wszystko chyba na dzisiaj, nie? No to, to jutro będziemy działać więcej.
Tak, no to właśnie tak.
No dobra. Dobra.
Dobrze, no to bardzo dziękuję jeszcze raz. Do, w takim razie do usłyszenia jutro.
Dziękuję również, do usłyszenia. Pozdrawiam.
Do, pozdrawiam serdecznie.